Szanowni Państwo, witam serdecznie w kolejnym odcinku Głosu Brandysa na glos.live. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać również w ten dzień wolny, dzień świąteczny. 8 maja to święto państwowe w Czechach. Łączymy się dzisiaj z polską stroną, właściwie kawałeczek tylko dalej z Cieszynem. No i oczywiście kontynuujemy te nasze spotkania ciągle jeszcze za pośrednictwem łącza internetowego. Bardzo się cieszę, że na to spotkanie zgodził się pan Bogdan Kasperek, dyrektor Stowarzyszenia Rozwoju i Współpracy Regionalnej OLZA, Euroregion Śląsk Cieszyński. Witam serdecznie, panie Bogdanie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie dyrektorze, wspomniałem o tym, że no musimy się ciągle łączyć przez tę Olzę jeszcze za pośrednictwem internetu. Oczywiście dobrze, że jest taka możliwość, ale bardzo mi brakuje tego, że no nieraz spotykaliśmy się na ulicach Cieszyna, mogliśmy się pozdrowić, chwilę porozmawiać. Mi na przykład brakuje, jeśli chodzi o takie cieszyńskie, typowo cieszyńskie rzeczy, to kanapek cieszyńskich, a panu czego brakuje z drugiej strony Olzy?
No i wielu rzeczy, przede wszystkim spotkań z ludźmi. Ale można by to mnożyć. Brakuje oczywiście tego kontaktu bezpośredniego, brakuje możliwości zwykłego, o, dzisiaj już niezwykłego, ale kiedyś byśmy powiedzieli zwykłego przespacerowania się po obu stronach nabrzeży Olzy. Brakuje po prostu tej drugiej strony, tak, w każdym aspekcie.
No właśnie, dzisiaj porozmawiamy o tych obu stronach granicy, bo ten temat jest niezwykle ważny nie tylko dla nas, jako dla redakcji, nie tylko dla nas, dla osób mieszkających stricte w Cieszynie, ale przede wszystkim dla Euroregionu Śląsk Cieszyński i w tym szerszym wymiarze dla ludzi, którzy te granice przekraczają czy muszą przekraczać, żeby dojść do pracy. Przypomnijmy, że od 4 maja mamy teraz możliwość, jeśli chodzi o przekroczenie granicy, że Polacy, pracownicy transgraniczni, którzy chcą dostać się do pracy w Czechach, a takich jest wielu. Jeżeli się mylę, panie dyrektorze, to proszę mnie poprawić, w samym tylko województwie morawsko-śląskim pracuje jakieś 12 czy 15 tysięcy Polaków. Ile tego jest?
Na grudzień 2018 roku, gdzie bazujemy wciąż na tych oficjalnych statystykach, to było ponad 13 tysięcy osób, ale gdybyśmy wzięli pod uwagę progres z roku ubiegłego, to pewnie jest już to te 15 tysięcy osób, o których pan wspomniał.
Może być 15 tysięcy, zatem dla tych osób, no dobra informacja, polski rząd wprowadził rozporządzenie, dzięki któremu po powrocie do domu Z powrotem przez granicę nie trzeba teraz odbywać obowiązkowej 14-dniowej kwarantanny. To dobra wiadomość, ale oczywiście od tych kilku dni jest coraz głośniej o tej troszkę gorszej wiadomości, czyli o zasadach obowiązujących przy wjeździe do Czech. Przypomnijmy dla tych z Państwa, którzy być może nie wiedzą, strona czeska wymaga potwierdzenia negatywnego wyniku testu na obecność koronawirusa. No i wszystko teraz rozbija się o te testy. Panie dyrektorze, pan sobie taki test zrobił?
Ja takiego testu nie zrobiłem, ponieważ jego zrobienie nic by mi nie pomogło, bo w rozumieniu definicji pracownika transgranicznego ja niestety, mimo tego, że 50 pewnie procent mojego tak zwanego interesu zawodowego to strona czeska, nie jestem definicyjnie pracownikiem transgranicznym, ponieważ mieszkam i pracuję w Polsce. Pracownikiem transgranicznym jest osoba, która mieszka w jednym kraju, pracuje w drugim kraju i przekracza granicę państwową minimum raz w tygodniu. Ja nim odniosę się do problemu testów, bo absolutnie jest to problem przez duże P, to powiem o tym, że nie sprowadzajmy tych kłopotów, które pozostały po 4 maja, wyłącznie do testów, ponieważ problemy, które pozostały, to wciąż liczba miejsc przekroczenia granicy.
Tak.
Akurat my na Śląsku Cieszyńskim dzięki położeniu Cieszyna z tymi dwoma momentami, dwoma miejscami przekraczania granicy możemy powiedzieć, że nie ma aż tak źle, ale proszę sobie wyobrazić osoby na przykład z Istebnej, z Koniakowa, z Jaworzynki, które pracują zaraz po drugiej stronie granicy, 2-3 kilometry od granicy w Jasnowicach. One, aby dzisiaj dojechały do pracy, muszą przyjechać kilkadziesiąt kilometrów z Istebnej do Cieszyna, przekroczyć granicę i 30 kilometrów w drugą stronę, czyli nadkładają 60-70 kilometrów. Są miejsca na granicy polsko-czeskiej, na granicy polsko-niemieckiej, gdzie osoby, które kiedyś do pracy jeździły 8 kilometrów w obie strony, dzisiaj muszą jeździć około 70 kilometrów w jedną, czyli razem około 140 w drugą stronę. Drugim problemem, który wciąż pozostał z naszej strony, to pracownicy medyczni oraz pracownicy socjalni. Może nie jest to tak potężna skala zjawiska na naszej granicy, jak na granicy polsko-niemieckiej, ale to także bardzo poważny problem, który dotyka bardzo szczególnej zawsze, a w dzisiejszych czasach tym bardziej grupy zawodowej i tutaj nie można odtrąbić sukcesu, można tylko powiedzieć, że jest zdecydowanie lepiej niż było, ale to nie jest tak, że już zrobiliśmy wszystko. A testy. Jeśli chodzi o wykonywanie testów, to cały czas trwają bardzo intensywne zabiegi partnerów z Austrii, z Niemiec, ale i z Polski, także ze Słowacji, czyli sąsiadów Republiki Czeskiej, aby ograniczyć wykonywanie testów do pewnych grup zawodowych, czy inaczej pewnych grup przekraczających granice, ale aby wyłączyć pracowników transgranicznych z tejże grupy. No bo prawdą jest to, że Republika Czeska jest jedynym państwem z tych, które wymieniłem, która wymaga testów w takich konkretnych przypadkach. A czy te zabiegi zakończą się sukcesem? Zobaczymy. Pamiętajmy o tym, że nie tylko Polacy pracują w Republice Czeskiej i pamiętajmy również o tym, mówię o innych oczywiście narodowościach, i pamiętajmy również o tym, że mieszkańcy Republiki Czeskiej pracują w krajach typu Niemcy, typu Austria, w zdecydowanie większym zakresie niż pracują w Polsce. Oczywiście w Polsce także i to nie są pojedyncze osoby, ale mimo wszystko jest to zjawisko dość skomplikowane i jest to zjawisko, które nie może pozostać, względem którego nie możemy po prostu pozostawać bierni, dlatego bardzo intensywne działania cały czas lokalnie, ponadlokalnie czynimy.
Mało tego, ta sprawa oczywiście znajduje oddźwięk, no, wspomniał Pan o różnych szczeblach administracji, ale również oddźwięk w mediach, a także w różnych formach protestów. Przypomnijmy chociażby, do tej pory odbyły się dwie części spaceru przeciwko granicy. Podczas tej drugiej części brzmiały hasła właśnie dotyczące zniesienia obowiązku wykonywania testów. Mało tego, to sami czescy pracownicy transgraniczni nie tak dawno na pograniczu czesko-niemieckim w Folmawie, w rejonie domażlickim, też protestowali. Interesują się tą sprawą również czescy senatorowie, były pisane petycje, no więc miejmy nadzieję, że może będzie jakakolwiek reakcja ze strony czeskiego rządu. Bo tak między nami, panie dyrektorze, to chyba trzeba powiedzieć, że taki test nawet uzasadnienia medycznego za bardzo jakiegoś moim zdaniem nie ma, no bo raz w miesiącu wykonywać test na obecność koronawirusa, właściwie komu to potrzebne?
Ciężko mnie odnieść się, powiem to jako jeden z mieszkańców pogranicza, też nie do końca to rozumiem, ale być może coś w tym jest. Pamiętajmy o tym, że ten czeski system otwierania granic oparty został o testy. I ja potrafię zrozumieć, że w stosowaniu tej zasady powinna być pewna konsekwencja. Natomiast Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że oprócz wspomnianych protestów, zainteresowania senatorów, pamiętajmy o tym, że kwestia testów w Republice Czeskiej i ich dostępności, a problem dostępności i ceny testów na przykład w Polsce, jak również w cudzysłowie uznawania zaświadczeń wystawionych w Polsce przez czeskie osoby dokonujące kontroli na granicy, to jest zupełnie odrębny problem. Dzisiaj, bo analizujemy to również, najtańsze testy w Republice Czeskiej potrafią kosztować około 2,5 tysiąca koron, czyli to jest około 400 złotych. Natomiast razem z tym zaświadczeniem, które uznają osoby dokonujące odpraw na granicy ze strony czeskiej, to taki test potrafi tu w tych naszych rejonach przygranicznych, gdzie z natury rzeczy będziemy go w pierwszej kolejności robić po stronie polskiej, on potrafi kosztować nawet około 680 zł. Czyli sama różnica jest dość poważna. Miejmy jednak nadzieję, że z uwagi na nie tylko zainteresowanie przez duże Z wyrażane na te sposoby, o których Pan mówił, tak samych zainteresowanych pracowników, jak i władz Republiki Czeskiej i krajów sąsiednich, doprowadzi do tego, że ta często ostatnio podnoszona zasada wzajemności w relacjach międzynarodowych zostanie i w tym wypadku zastosowana w praktyce, czyli testy tych, których najbardziej dotykają, dotyczyć nie będą.
Dodam tylko, że oczywiście w tej kwestii należy wnikliwie śledzić postępowania w takim razie czeskiego rządu i kolejne konferencje prasowe. To również na glos.live robimy, bo trzeba powiedzieć, że od czasu pandemii koronawirusa i w ogóle problemów transgranicznych przybyło nam bardzo wielu widzów, bardzo wielu internautów ze strony polskiej, dla których stajemy się siłą rzeczy pierwszym polskojęzycznym źródłem informacji zaraz po informacjach podawanych w języku czeskim, więc też z myślą o tej grupie odbiorców łączę się z panem, panie dyrektorze, bo ten problem rzeczywiście dotyka wielu osób, jak powiedzieliśmy, z Polski, ale również są tak zwani odwrotni pracownicy transgraniczni, czyli ci, którzy z Czech dojeżdżają do pracy z Polski, chociażby wielu zaolziaków też jakoś sobie w tej sytuacji musi radzić.
Ja w pierwszym etapie pandemii Jednym z częściej wypowiadanych przeze mnie zdań było: nadzieja umiera ostatnia. Od mniej więcej tygodnia, kiedy zaczęły przychodzić pierwsze małe sukcesy, większe sukcesy, zastąpiłem to zdanie zdaniem, też przysłowiem, czy generalnie powiedzeniem: kropla drąży skałę. I mam nadzieję, że za 2 tygodnie będę już tylko mógł mówić, już niebawem będzie lepiej.
Panie dyrektorze, rozmawiamy o problemach pracowników transgranicznych, o rozporządzeniach, o testach, o tym, co w temacie pracowników transgranicznych cały czas się dzieje, jakie działania również podejmuje Euroregion Śląsk Cieszyński, ale to tylko wycinek całego problemu granicy w naszym życiu, bo my tak bardzo przyzwyczailiśmy się w ostatnich latach do tego, że tej granicy nie ma. Wszystkie nie tylko projekty, wszystkie wydarzenia i kulturalne tutaj nad Olzą korzystały właśnie z tego dobrodziejstwa, że tej granicy nie mamy. No i stało się jak się stało. W jednym momencie znaleźliśmy się w podzielonym na powrót mieście, na podzielonej ziemi. Po jednej stronie została część rodziny czyjejś, po drugiej często nawet ta granica podzieliła małżeństwa. O tym też czytaliśmy i oglądaliśmy takie reportaże. Pewnie nasi widzowie znają tę historię. Więc mam nadzieję, że to, o czym pan mówi, że kropla drąży skałę, że te kolejne rozporządzenia, kolejne działania polskiej, czeskiej strony będą takie, że wrócimy do tej normalności. Ja się tak przyznam, że trzymam się cały czas niedawnego scenariusza. Na swoim blogu napisał czeski minister spraw zagranicznych Petříček, że chciałby granice z wszystkimi sąsiadami Republiki Czeskiej otworzyć w lipcu. Też pan na to liczy?
Tak, oczywiście liczę. Publikowaliśmy na fanpage'u Euroregionu tę wypowiedź pana ministra, opatrując ją komentarzem, że jest to jakaś w zasadzie pierwsza data, która padła, przynajmniej ze strony jednego z państw, ale tak odpowiadając bardzo bezpośrednio na pańskie pytanie, tak, oczywiście Euroregion nie skupia się wyłącznie na działaniach dotyczących otwierania granicy tylko dla pracowników transgranicznych. Wiadomo, to było to, co było potrzebą chwili, to było to, co było w danym konkretnym momencie i wciąż jest najważniejsze, bo wiąże się z potrzebami podstawowymi, czyli z tym, abym miał za co żyć, aby moja rodzina była zabezpieczona. Natomiast pamiętajmy, że my żyjemy, pracujemy, funkcjonujemy w bardzo szczególnym miejscu, jakim jest, co pan redaktor wspomniał, podzielony kiedyś sztuczną granicą Śląsk Cieszyński. Ta sztuczna granica u nas ale w wielu innych miejscach pogranicza polsko-czeskiego, z innych powodów pogranicza polsko-niemieckiego czy polsko-słowackiego, że na nich się tutaj na razie skupię, to są podziały, to są granice, które dotykają głębi funkcjonowania nas, naszej społeczności. To są podzielone granicą rodziny, to są, odniosę to do naszej działalności, podzielone granicą w sposób taki bardzo skuteczny i bolesny partnerstwa, nie tylko partnerstwa projektowe. Okej, dzisiaj możemy sobie korzystać z takich narzędzi jak to, o którym teraz rozmawiamy, ale przez to narzędzie nie można podać sobie ręki. W zupełnie inny sposób odbieramy uśmiech, w zupełnie inny sposób komunikujemy, w zupełnie inny sposób po prostu budujemy relacje, podtrzymujemy relacje, w zupełnie inny sposób się czujemy, odczuwamy. Więc oczywiście pracownicy, a teraz idziemy dalej. Nie chcę powiedzieć, że po kropla drąży skałę, skorzystamy z innego powiedzenia, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale troszeczkę tak jest. Jeżeli mamy pierwsze deklaracje, padają słowa o tym, że może uda się granicę, że chcielibyśmy te granice otwierać w miesiącu lipcu, to jednak zwróćmy uwagę na to, że do tego lipca mamy jeszcze 2 miesiące. Ja nie potrafię sobie wyobrazić, aby przez te 2 miesiące granica dla tych, którzy pracują na rzecz tej granicy, granica dla rodzin podzielonych granicą była tak szczelnie zamknięta. Dlatego nie zamierzamy zaprzestać aktywności w kierunku otwierania granicy dla tych najbardziej dotkniętych podziałem czy tym rozdzieleniem wtórnym, czyli zamknięciem granicy osób, rodzin, grup społecznych, instytucji, ale wszystko po kolei, wszystko gdzieś tam przyjść powinno. My po stronie polskiej zrzeszamy się jako wszystkie euroregiony, wszystkie polskie części euroregionu, Federacji Euroregionów RP. Jako federacja staramy się działać w sposób spójny, jednolity, uzgadniać stanowiska poszczególnych granic. Pracujemy nad takimi rozwiązaniami, oczywiście apelujemy do premiera, do prezydenta RP, rozmawiamy z politykami od władzy centralnej do władzy lokalnej na temat poszukiwania takich rozwiązań, które pozwoliłyby tym, którzy tą granicą żyją bardziej od innych, że tak to powiem. Nie żyją z tej granicy, ale żyją tą granicą bardziej od innych, żeby dla nich ona jednak mogła otwierać się troszeczkę szerzej.
Tak. Czyli tutaj w tej perspektywie 2 miesięcy, o których mówimy, że jeszcze muszą minąć do tego prawdopodobnego scenariusza, miejmy nadzieję, że prawdopodobnego, o którym wspomniał minister spraw zagranicznych w Czechach, że moglibyśmy, daj Boże, cieszyć się małym ruchem przygranicznym.
Może powtórzę pana redaktora, daj Boże. My staramy się przedstawiać argumenty, między innymi 30 kwietnia, czyli w dniu, kiedy media późnym popołudniem, samorządowcy, my sami jako instytucja zaczęliśmy już informować, że jest przełom w sprawie pracowników transgranicznych, to jeszcze tego dnia rano wyszedł od nas apel do pana premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej właśnie dotyczący próby przywrócenia małego ruchu granicznego w jakimś zakresie. Pamiętajmy, że mały ruch graniczny to jak gdyby trzy poziomy. To poziom pierwszy szczególnych miejsc przekraczania tej granicy. Dzisiaj już mało kto pamięta, ale na Śląsku Cieszyńskim funkcjonowało, de facto do dzisiaj funkcjonuje kilka przejść tak zwanego małego ruchu granicznego. One funkcjonowały obok tych tak zwanych przejść drogowych lub kolejowych, pieszego w Cieszynie oraz przejść turystycznych. Mały ruch graniczny mamy między innymi na Herczawie, nie na samym Trójstyku, ale to jest też przejście pomiędzy Herczawą a Jaworzynką, mamy między innymi w Puńcowie Kojkowicach, mamy przejścia małego ruchu granicznego na terenie gmin Zebrzydowice i Piotrowice. To były dodatkowe miejsca, gdzie się granice kiedyś przekraczało. Nie wiem, czy to dzisiaj jest możliwe, wiedząc o tym, ile zabezpieczeń granicy kosztuje.
No ja tylko przepraszam, że przerwę.
Jasne?
Byłem akurat na Herczawie w ostatnim czasie. Porozmawiałem chwilę z żołnierzami, którzy strzegą właśnie tamtejszego przejścia.
Mhm.
No muszę przyznać, że sami byli zdziwieni, że tam w ogóle muszą stać, no ale <laughs> oczywiście to jest ten przykład małego ruchu granicznego. W przypadku Trójwsi i Herczawy odbywało się to tam w ostatnich latach na zasadzie po prostu przejścia dla turystów, którzy no, z chęcią odwiedzali Trójstyk.
Jasne. To znaczy, pamiętajmy o tym, że to, co się działo po roku 2007, to w naszej świadomości, w świadomości generalnie społecznej, to było to, że, zresztą to jest istota traktatu z Schengen, że mogę granicę przekroczyć wszędzie tam, gdzie są do tego warunki techniczne. Czyli ja nie muszę jej przekraczać legalnie na przejściu granicznym.
takim, innym, jeszcze innym, tylko przekraczam tam, gdzie to jest możliwe. Jak mam kaprys przekroczyć w górach, pod warunkiem, że nie wchodzę w jakieś strefy chronione i nie łamię przepisów, to to robię. Natomiast kończąc jeszcze ten wywód o małym ruchu granicznym, to pamiętajmy, że mały ruch graniczny przede wszystkim to pewien obszar, którego on dotyczy. Czyli to jest co do zasady z umów dwustronnych 15 kilometrów od granicy, natomiast istnieje jeszcze to terminus technicus, jaką jest strefa przygraniczna, czyli ta taka w cudzysłowie strefa chroniona i te aktualne rozmowy, pomysły, propozycje dotyczą strefy przygranicznej i mieszkańców tejże strefy.
Tak.
Kiedyś jeszcze, i na tym już ten wywód obiecuję zakończyć, wyróżniało strefę małego ruchu granicznego to, że mogli ją przekraczać w tych konkretnych przejściach granicznych mieszkańcy pogranicza, nie legitymując się paszportami, tylko dowodami osobistymi. Bo pamiętajmy, że kiedyś takie czasy były. Jak powiedziałem, dzisiaj w tych naszych rozmowach pojawia się te 30 kilometrów, strefa przygraniczna, osoby w niej mieszkające. Najbliższe dni, tygodnie może pokażą, co nam z tego wyjdzie.
Panie dyrektorze, już na koniec ostatnie pytanie. Jak wpłynie na nas według Pana, czy być może według analiz Euroregionu Śląsk Cieszyński, ta sytuacja? Jak wpłynie na nas, myślę również gospodarczo, to, że mamy zamkniętą granicę? No przecież nie tak dawno robiliśmy swobodnie zakupy po obu stronach, biznesy po obu stronach granicy. Mówi się już o konkretnych liczbach, o prognozach i jak to na nas wpłynie.
Obawiam się, że teraz będę mówił o tym, co ja wyłącznie myślę. Ciężko jest to analizować, ponieważ mamy do czynienia ze zjawiskiem absolutnie niespotykanym w historii najnowszej. Mówi się o tym, że każde pokolenie ma swoją traumę. Coraz częściej mówi się, że dla nas jeszcze do niedawna tą traumą był, teraz powiem o Polsce, stan wojenny, potem był 89 rok, a my tu chyba będziemy jednak tym pokoleniem, które będzie miało, czy część z nas będzie miało tę łatkę właśnie pandemii. Ciężko jest dzisiaj myśleć, na ile my się w ogóle zmienimy jako ludzie. Pamiętajmy o tym, że na nasze przyzwyczajenia, nawet w tej strefie, w której my funkcjonujemy, wpływ będzie miało to, w jaki sposób w ogóle zmieni się pewien model życia, model funkcjonowania, model koegzystencji takiej międzyludzkiej. Na pewno w odniesieniu do granicy będziemy musieć znowu częściowo odrabiać lekcję związaną z budowaniem pewnych nawyków. Obawiam się, panie redaktorze, drodzy państwo, że będziemy musieć trochę popracować nad odbudowywaniem zaufania wzajemnie do siebie, bo doskonale wiemy, że w takich trudnych sytuacjach, z jakimi mamy teraz do czynienia, wychodzą z nas, nieważne w którym państwie żyjemy, często nie te najjaśniejsze rzeczy, ale również te ciemniejsze. Powiem, 2 tygodnie temu udzielałem wywiadu dla Głosu Ziemi Cieszyńskiej i w zasadzie puenta była taka, że jesteśmy trochę niewolnikami własnego sukcesu tutaj w obszarze Euroregionu Śląsk Cieszyński, Śląska Cieszyńskiego ściślej. Zrobiliśmy rzeczy wielkie. Sprzedaliśmy granicę jako coś, co naprawdę łączy. Sprzedaliśmy granicę, pracowaliśmy z tą granicą jako z czymś, wokół czego możemy budować, na co się możemy wzajemnie Polacy i Czesi, osoby mieszkające po jednej, po drugiej stronie ukierunkowywać, a dzisiaj nagle okazało się, że ta, no nie chcę powiedzieć bańka mydlana, bo dla mnie to nigdy nie była i nie będzie bańka mydlana, ale ten piękny, idyliczny obraz nagle nam zniknął sprzed oczu. Ja mam nadzieję, że on wróci. Na pewno wróci inny, ale wydaje mi się, że wciąż jeszcze mamy w sobie, mówię o nas robiących współpracę transgraniczną, mówię o nas mieszkających tutaj przede wszystkim, że mamy w sobie tyle siły, tyle pamięci jednak o tym, że jeszcze kilka miesięcy to było wszystko normalne, że my chcąc, nie chcąc będziemy do tego wracać. Ja się tutaj opieram o to, że człowiek jest z natury rzeczy istotą wygodną i mam nadzieję, że ta wygoda na pograniczu zwycięży, że jeżeli znowu ta granica będzie otwarta, to z tej wygody będziemy jeździć do sklepów na drugą stronę i robić zakupy tam, gdzie nam jest lepiej z różnych powodów, że będziemy na weekend wyjeżdżać na drugą stronę, że będziemy jeździć na urlop na drugą stronę. Ja mam nadzieję, że to wróci, oby jak najszybciej, ale jedno jest pewne, będziemy musieć znowu wykonać krok, może dwa kroki, oby nie więcej, do tyłu, po to, żeby nabrać w żagle trochę wiatru i przejść przed siebie, tak abyśmy za rok, kiedy będziemy rozmawiać, panie redaktorze, mogli powiedzieć, że przynajmniej jesteśmy już w tym punkcie, z którego wychodziliśmy.
Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za tę rozmowę, a w ramach nabierania tego wiatru w żagle już teraz umawiam się z panem na cieszyńskim rynku, już na mniej formalne rozmowy i zapraszam na kanapki cieszyńskie. Myślę, że wtedy będziemy odrabiali niejedną lekcję i te rozmowy, które w ostatnich miesiącach na żywo, w takim zwykłym międzyludzkim spotkaniu, chociażby na rynku, będziemy to nadrabiali. Pozdrawiam serdecznie, no i życzę naszym widzom, również panu, kolejnych małych zwycięstw.
Pięknie dziękuję za zaproszenie, sam zapraszam, pięknie dziękuję za życzenia i oby z tych małych zwycięstw zrobiło nam się jak najszybciej jedno duże zwycięstwo w postaci naprawdę otwartej granicy.
Do zobaczenia i Państwa zapraszam oczywiście na kolejny odcinek Głosu Brandysa na glos.live już za tydzień w piątek wieczorem o zwykłej porze. Bądźcie z nami, no i nie zapomnijcie również subskrybować naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia.